Cześć, ja mam na imię Agata i założyłam ten kanał, żeby pogadać o książkach. I dzisiaj chciałam zabrać Was ze sobą w teren, ponieważ mam wolne przedpołudnie, muszę pozałatwiać troszeczkę rzeczy i postanowiłam zrobić sobie takie zakupy książkowe i obchód po paru fajnych miejscach, które będę miała po drodze. No i dobra, moją podróż zaczynam od biblioteki. Przyznaję się, że ja mam dużą skłonność do książkowych zakupów i staram się nad tym panować. I biblioteka to jest właśnie takie miejsce, które jeszcze jako tako ratuje moje finanse. Od razu po wejściu rzucił mi się w oczy Biały Piasek Sandersona. To jest akurat tom drugi, muszę poszukać pierwszego i zabrać się za tą część Cosmere, dlatego że jeszcze nie czytałam tej serii. No ale jestem tutaj głównie po to, skupiam się na celu, tak nie dam się rozpraszać, żeby sprawdzić, czy jest Czarna Kompania i jest. Całe szczęście, no wygląda jak po przejściach. Słuchajcie, to tylko świadczy o tym, że jest popularna. Ja jeszcze do końca nie jestem pewna, czego się po tej serii spodziewać i czy będzie mi się podobała na tyle, żeby ją kupować, więc postanowiłam, że nie będę ryzykować i po prostu sprawdzę sobie ten pierwszy tom właśnie w bibliotece i całe szczęście jest. Ten dział fantastyki tutaj może nie jest jakiś bardzo wielki, ale pewne skarby da się znaleźć. Teraz rzuciła mi się też w oczy książka Labirynt śniących książek. Okładka jest bardzo fajna i milutka. Zastanawiam się, czy sobie nie wziąć, ale biorąc pod uwagę, że ja jestem tutaj dla Czarnej Kompanii i dla Robin Hobb, muszę o tym pamiętać. Więc następnym razem, ale dajcie mi znać, czy czytaliście, jakoś ta okładka bardzo do mnie przemawia. Jest też bardzo duża kolekcja Terry'ego Pratchetta, jeżeli ktoś chce sobie zacząć serią, to jak najbardziej można. No i są dwie książki pani Robin Hobb. Całe szczęście, trzecia jest jeszcze dla mnie zarezerwowana, także udało się zdobyć, no i będę zabierała się za czytanie, już nie mogę się doczekać. Jestem bardzo ciekawa, jak te dwie serie wypadną, które sobie dorwałam jako początek serii, który chcę przeczytać. Nagrywałam o tym ostatnio film, więc podlinkuję Wam go tutaj na górze. No tych serii jest dosyć sporo, ale postanowiłam zacząć sobie troszeczkę i od dark fantasy, i od czegoś lżejszego, więc mam nadzieję, że będzie mi się to czytało fajnie. No i czekam bardzo na te wznowienia od Robin Hobb. Co ja zrobię dalej, jak będę chciała kontynuować serię, to jeszcze nie wiem. Na razie skupiam się na tych tomach. I tutaj jeszcze Sanderson wpadł mi w oko, Legion. Ja tej książki jeszcze nie czytałam. Będę musiała to zrobić, bo mam taką ambicję, żeby od Sandersona przeczytać wszystko. Dajcie znać, czy czytaliście już? No wygląda tak troszeczkę w stylu noir detektywistycznie, więc Ale rzuciła mi się też w oczy książka Czas jest najprostszą rzeczą. I to jest fajna sprawa, bo w tym świecie Simaka ludzie zrozumieli, że klasyczne podróże kosmiczne to jest syf, za drogo, za niebezpiecznie i zamiast pakować się w rakiety, znaleźli sprytniejszy sposób, to znaczy wykorzystują telepatów, czyli ludzi zdolnych wysyłać swoją świadomość na inne planety. Z jednej strony takie wyprawy są szybsze, tańsze i skuteczniejsze, ale wszyscy ci telepaci są w rękach wielkiej korporacji. I to, co wiem, to że główny bohater, który jest wiernym pracownikiem tej firmy, trafia podczas jednej misji na jakąś obcą istotę i bum, ich świadomości się zamieniają. Dzięki temu nasz główny bohater dostaje jakieś niezwykłe moce, coś w tym stylu, ale ta korporacja ma to gdzieś, chce, żeby został wyłączony i w tym momencie on staje się uciekinierem, oni starają się go złapać, więc tutaj pewnie będzie jakaś książka przygodowa z gonitwą i też jakiś komentarz na temat ludzi i społeczeństwa. No to brzmi kusząco i chyba sobie wezmę. Mam mnóstwo książek do przeczytania, które mam na liście, więc wezmę sobie tą, o której nie myślałam i wcześniej nie planowałam. Tak, myślę, że to ma sens, dokładnie tak zrobię. Zatem, moi drodzy, z wyprawy do biblioteki wracam absolutnie z tarczą, dlatego że mam Czarną Kompanię, mam Robin Hobb i no jeszcze tam coś dodatkowego dla siebie. Ja w ogóle nie wiem, czy Wy też tak macie, ale mnie w bibliotece zawsze włącza się coś w mózgu. To jest prawdopodobnie kwestia zapachu, że to miejsce kojarzy mi się tak niesamowicie przyjemnie, bezpiecznie i bardzo mnie relaksuje. No jest wiadomo tak, że zapachy są w naszym mózgu zbliżone do tego ośrodka związanego z pamięcią, więc ja kiedy wchodzę i mam ten zapach i ten klimat, to od razu dostaję jakiś taki hit dopaminowy, że miałabym tam ochotę siedzieć i siedzieć, najlepiej w czytelni i nie wychodzić. Niestety nie mogę, no ale zawsze mi się te wizyty bardzo przyjemnie kojarzą i słuchajcie, no mimo że ta moja biblioteka jest taka malutka dosyć, to jeżeli mieliście długą przerwę w tym, żeby z bibliotek korzystać, to nawet w takim mniejszym mieście jak moje jest bardzo fajnie, bo są tutaj książkomaty i nie muszę się szczególnie przejmować tym, jeżeli biblioteka nie jest czynna w moich godzinach, kiedy mogę do niej przyjechać, bo wszystko można sobie zamówić przez stronę, można nawet po godzinach wejść sobie do środka, do książkomatu, odebrać tam książki i też oddać. Więc to jest absolutnie fantastyczna sprawa. No i jeżeli chodzi o biblioteki, to co mam powiedzieć? Same plusy, żadnych minusów. Chodzimy sobie między półkami i możemy sobie wybrać te książki, na które mamy ochotę. Nic nie płacimy, no rewelacja. A do tego, jeżeli by się zdarzyło, że ktoś ma problemy ze wzrokiem, to przynajmniej u mnie, myślę, że w wielu miejscach można wypożyczyć sobie nawet audiobooki i gry planszowe. Także wystarczy chcieć. No i oczywiście mieć możliwość dojechać, tak? No bo to jest jeszcze kwestia tego. Ale jeżeli taka możliwość jest, no to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby się cieszyć tymi opowieściami.
Następnie podreptałam sobie do TK Maxa, którego miałam po drodze, jak już przedarłam się przez wszystkie alejki i poobczajałam tam, wiecie, różne dekoracje. W ogóle jest połowa sierpnia, a tutaj już jesieniarskie klimaty i Halloween na pełnej. Ja akurat nigdy sezonowo nie dekoruję swojego domu, bo jestem na to absolutnie zbyt leniwa. No ale jeżeli ktoś lubi, to daje znać, że w sklepach jest już jesień. No i zawsze moim głównym zadaniem, kiedy w TK Maxie się pojawiam, jest oparcie się pokusie zakupu jakichś bardzo ładnych doniczek i innych dekoracji. No umówmy się, każdego czasem coś skusi. No i zdarzyło mi się tutaj wyhaczyć bardzo ładne rzeczy, nie powiem, że nie, ale dzisiaj idę do swojego ulubionego kącika przyszpiegować, co tam jest nowego, jeżeli chodzi o książki. No i to, co możemy znaleźć praktycznie zawsze, to są piękne wydania klasyków i tutaj jaka ładna Iliada. Bardzo mi się podoba, piękne jest to wydanie. Jest jeszcze rozważna i romantyczna. Dracula, no to to wygląda po prostu ekstra. Bardzo ładne. Od razu chciałam sobie przyczaić, czy są tutaj grafiki. Wyklejka też jest bardzo ładna, ale grafik niestety w środku nie ma. No nie zmienia to faktu, że okładka jest piękna, więc jeżeli ktoś ma ochotę czytać w oryginale, to zawsze jakieś ładne klasyki się tutaj upoluje. Są też małe kobietki, Moby Dick. No, ja nie wiem, o co chodzi, ale strasznie mi się podobają te wydania. Takie bardzo są takie porządne i ciężkie, wiecie, bardzo fajnie to wygląda. A właśnie, bo co bardzo ważne, bo ja tak pokazuję te książki, ale zobaczmy, jakie są ceny, bo to jest istotne. W przypadku tutaj książki to jest 50 zł i jak sobie teraz jeszcze patrzę, to wszystkie książki z tej serii kosztują po 5 dyszek. Jeżeli chodzi o te ceny, to powiem Wam, że trzeba sobie po prostu przyszpiegować, bo potem są takie żółte i czasami czerwone plakietki na nich, więc te ceny niekiedy zdarza się, że jeżeli trafimy, to naprawdę są bardzo, bardzo niskie. Z różnych fajnych wydań przyuważyłam tutaj jeszcze Lovecrafta i Zew Cthulhu za niecałe dwie dyszki. Też bardzo ładnie się prezentuje. No i Sztuka wojny. Jak to pięknie wygląda, o jacie. Nie potrzebuję tej książki, nie potrzebuję, ale w sercu poczułam taką chęć zakupu, nie? Bo wygląda absolutnie pięknie. Na żywo jeszcze ładniej niż to w kamerze jestem w stanie tutaj oddać. No śliczna, ale rozsądek, muszę myśleć o tym, jakie jeszcze wydatki są przede mną. Także no cała seria wygląda po prostu pięknie.
Jest też coś dla współczesnych czytaczy tarota. To jest książka czy pudełko? Tutaj sobie właśnie muszę sprawdzić. A słuchajcie, to jest książka z zestawem kart, więc jeżeli są tutaj jakieś tarociary i tarociarze i macie ochotę, to czasami takie fajne zestawy w TK Maxie też są, tylko trzeba uważać, bo bardzo często przez to, że one są luzem, to jakiejś części zestawu brakuje. O, na przykład tutaj jest egipska Księga Umarłych, którą ja mam i ona normalnie powinna być jeszcze w takiej bardzo grubej papierowej obwolucie, której tutaj brakuje, więc to nie jest pełen zestaw. Są też baśnie i poematy Nikity Gill, czy Gill? Gill chyba. Bardzo kojarzę tutaj, że jest pięknie to napisane, natomiast ja nie pamiętam, czy w ogóle mamy nasze polskie wydanie, chyba nie, z tego co kojarzę. No i dalej z tej ślicznej serii są jeszcze Wichrowe Wzgórza, Bronte, do kompletu od razu z Bridgertonami w romantycznych klimatach obok, gdyby ktoś chciał. No i jest jeszcze tutaj taka seria kwiatowa, która też wygląda bardzo ładnie, to jest akurat Szkarłatna litera. I ja kojarzę, że kiedy byłam tutaj ostatnio, to te książki miały już czerwoną metkę i chyba kosztowały po około 8 zł, coś takiego, więc te ceny też trzeba uważać, bo one nie zawsze są stałe. Jeżeli chcemy, to możemy sobie poczekać na obniżkę, ale pamiętam, że cała ta seria była naprawdę w mega, mega niskich cenach. Nie pamiętam już dokładnie, ile to było, ale na pewno nie więcej niż 18 zł za niektóre książki, z tego co ja widziałam przynajmniej. I tutaj jeszcze widzę, że jest jakaś ilustrowana, komiksowa wersja Frankensteina. Ciekawe, jeżeli ktoś lubi historię, to jak najbardziej można się zakręcić wokół tego. No i na deser, last but not least, widzę, że jest tutaj Lights Out. Ja nie jestem dark romansiarą wprawdzie i to jest jedyny dark romance, jaki przeczytałam. A tfu, teraz wprowadziłam Was w błąd, nie przeczytałam go nigdy, przesłuchałam go sobie na Storytel i wydaje mi się, że właśnie dzięki temu tak bardzo mi się podobał, bo ja się śmiałam na tej książce naprawdę sama do siebie. Voice aktorzy robią taką robotę, zwłaszcza Jacob Morgan, który gra Josha, że ja się nie dziwię, że ta książka była taka popularna, bo ja przyznaję, że trafiłam na nią przez TikToka i fragmenty różnych zabawnych filmików no, z treści, które ludzie przesyłali i zastanawiałam się, co to kurde jest. Zaintrygowana postanowiłam sięgnąć i sobie przesłuchać i no śmiałam się sama do siebie słuchając. Ta książka chyba trafiła na listę <laughs> bestsellerów New York Timesa. No i z całym szacunkiem dla autorki. Ja jestem przekonana, że to właśnie dzięki temu, że audiobook był taki dobry, bo ludzie głównie słuchali, a nie czytali. Więc jeżeli tylko lubicie słuchać książek w języku angielskim i zastanawiacie się nad Lights Out, to darujcie sobie po polsku. To naprawdę dużo lepiej sobie przesłuchać z voice <laughs> aktorami jak to brzmi w oryginale, bo jest naprawdę śmieszne. Także słuchajcie, jeżeli chodzi o TK Maxa, to można trafić na naprawdę bardzo ładne wydania i bardzo fajne. No jeżeli tylko nie przeszkadza Wam czytanie w językach innych niż polski, no głównie one są w języku angielskim. Czy polskie wydania się zdarzają? Chyba tak, chyba parę razy widziałam, ale naprawdę rzadko. Więc bardziej trzeba iść z nastawieniem, że będą te obcojęzyczne wydania, ale jeżeli ktoś lubi, to niektóre są naprawdę prześliczne i można upolować perełki. To mówi to moja wewnętrzna sroka okładkowa, no jest jak jest. No ale dobra, słuchajcie, teraz przechodzimy sobie do księgarni, z której ja za często nie korzystam, ale akurat jest obok, więc zobaczę sobie po prostu, jakie nowości są wystawione. I już na początku ja się poczułam troszeczkę zagubiona, dlatego że na tych stołach na środku zwykle są nowości książkowe, a teraz jako że mamy back to school, no to są same promki na rzeczy szkolne i ja sobie szukałam tych stołów i wystawionych książek, ale nie znalazłam. No więc trudno, przejdę sobie po prostu zobaczyć, co jest na dziale fantastyki. Nie będę kombinować. I ja wiem, że jest ta lista bestsellerów, czy jakieś tam, wiecie, najlepiej sprzedających się książek, aczkolwiek jak mam być szczera, to zwykle ja widzę, że to są rzeczy nie dla mnie. To są akurat bardzo ładne wydania klasyków, ale te popularne wydania, które tutaj są, to nie jest akurat coś, co ja mam ochotę czytać w tym momencie. Ale są też, widzę, wystawione wydania Stephena Kinga i powiem Wam, że jedne są z Albatrosa, te z barwionymi brzegami i drugie są wydawane przez wydawnictwo Pruszyński. Te drugie są troszeczkę bardziej oldschoolowe. Jeżeli chodzi o jedne i drugie mi się podobają, natomiast jeżeli chodzi o Stephena Kinga, to przez to, że to jest jednak groza, to te klasyczne wydają mi się troszeczkę bardziej pasujące i są też takie bardzo miłe w dotyku. Więc gdybym miała kupować, na razie nie planuję, to pewnie wybrałabym te bardziej klasyczne, no ale oba wyglądają całkiem nieźle, więc drałuję sobie na mój ulubiony dział, czyli na fantastykę, no i zobaczę, co tutaj nowego jest. O, i słuchajcie, przyuważyłam, że jest Ostatni Smok Wschodu i to jest taka książka, którą ja czytałam bardzo szybko po sprzedaży, jeszcze tego samego dnia sprzedałam i powiem Wam, że chyba trochę żałuję teraz, bo może bym sobie jednak chciała zostawić. No trudno, mleko się rozlało, książka poszła dalej, była bardzo przyjemna i mówiła o chłopaku, który widzi nici przeznaczenia. Każdy ma nić taką wychodzącą od palca i prowadzącą do drugiej osoby, która jest przeznaczona. I razem są tymi bratnimi duszami. No tymczasem Sai, główny bohater, widzi, że jego nić jest postrzępiona, szara i nie prowadzi do nikogo, ale w pewnym momencie zaczyna drgać i ma wrażenie, że ktoś tam po tej drugiej stronie może być. To jest taka bardzo ładna, romantyczna historia, baśń właściwie.
Trochę dla dorosłych, aczkolwiek no, ja bym powiedziała, że to jest taka historia, która dla młodzieży też przejdzie. Są też książki Rebeki Kuang, którą ja osobiście bardzo lubię. Czytałam do tej pory już wszystko, co jest u nas dostępne i czaję się, nie mogę doczekać się Katabazy. Będę się starała, żeby do miesiąca ta recenzja się pojawiła. Katabaza chyba wychodzi 25, 3, coś takiego, więc będę zaraz sobie po nią sięgać. Całkiem ładne wydanie zbiorcze Terry'ego Pratchetta. No i te opowiadania pana Filipiuka, które super wyglądają. Bardzo mi się podobają te okładki i to, że brzegi stanowią ten jeden wspólny obrazek. To akurat jest ekstra. Przyuważyłam, że jest też troszeczkę romantasy, jeżeli chodzi o Księgę Azraela. No to ona jest sobie po prostu ok, nic szczególnego. Ja już jestem na tomie trzecim i ten tom trzeci powiem Wam, że nieco mnie rozczarował, ale o tym będę mówiła dopiero potem. I też bardzo duże rozczarowanie. Całe szczęście tylko przesłuchałam sobie też na Storytel, nie kupowałam tej książki, to są Gry Bogów. To nie jest książka dla mnie w ogóle. Mieliśmy tutaj motyw klątwy, w którym ja pokładałam duże nadzieje, dlatego że główna bohaterka była obarczona klątwą, która polegała na tym, że nikt nie może jej pokochać. Ale szczerze mówiąc, ja się zastanawiałam przez większość książki, czy ta klątwa w ogóle istnieje, czy ktoś jej po prostu wkręcił, bo nie byłam pewna. Natomiast no nie, to było bardzo duże rozczarowanie. Od razu powiem Wam, że to nie jest koniec tej historii w tym tomie. Nie wiem, czy to będzie dylogia, trylogia, nie mam pojęcia, ale ja po kolejnej części już nie będę sięgać. Najbardziej smucza książka roku, ja bardzo odradzam. Być może są takie osoby, którym się ona spodobała, nie wiem. To była również jedna z najgorszych książek zeszłego półrocza, jakie przeczytałam. Ogromne rozczarowanie. Widzę, że są promki na niektóre książki, no jest tutaj Fantazma. Ja też, jeżeli chodzi o romantasy, to powiem Wam, że ja często wolę audiobooki i słucham sobie po prostu ich w oryginale, tak jak wyjdą. Miałam tak z Fantazmą, z Quicksilverem. Raczej to są książki, które nie lądują u mnie na regale, nie chcę się w nie zaopatrywać, ale przesłuchać sobie na raz mogę. Więc tak zwykle kombinuję, jeżeli chodzi o to. A tutaj nie, nie, słuchajcie, to jest jedna z książek, które mnie tak wkurzyły. Podlinkuję Wam tutaj, to była najbardziej znienawidzona książka poprzedniego półrocza, więc nie. Bardzo mnie denerwowała główna bohaterka. Jeżeli chcecie wiedzieć dlaczego, no to po prostu wejdźcie sobie na tamten filmik i o nie, absolutnie. Ta książka również nie ma konkretnego zakończenia, będzie ciąg dalszy, którego ja całe szczęście już nie poznam i nie chcę w ogóle wiedzieć, co się dzieje dalej. Zdaję sobie sprawę, że ta historia może mieć swoich zwolenników, ale do mnie kompletnie nie trafiła. Z książek, które wpadły mi w oko, mnie się akurat tutaj widzę, że jest z wydawnictwa Replika Zagłada Domu Asherów. Mnie się te wydania jakoś bardzo podobają i ja czekam na jesień, żeby wszystkie te mroczne historie czytać. Zagładę Domu Asherów u siebie mam, więc dopiero potem się wypowiem, czy rzeczywiście warto. Są też Te książki z serii Ja, Inkwizytor. Ich, z tego co pamiętam, ma być bardzo dużo, chyba 17, jeżeli się nie mylę. Nie szczególnie muszę przyznać, że podobają mi się ich okładki, to znaczy z frontu, natomiast podobają mi się bardzo barwione brzegi, wyglądają ładnie i to jest takie staranne wykonanie, więc to akurat w przypadku tych barwionych brzegów jestem bardzo, bardzo na tak. Mamy też wszystkie Sandersony. No Sandersona to będę zawsze i przy każdej okazji, jak tylko mam, polecała, bo absolutnie go uwielbiam. Co tutaj jeszcze jest takiego? Błogosławieństwo Niebios. Coś kojarzę, że gdzieś widziałam, że ktoś o tym wspominał, ale ja nie mam pojęcia, co to jest najmniejszego. Czy to jest młodzieżówka, czy nie. Biorąc pod uwagę wygląd okładki, no to wydaje mi się, że raczej młodzieżówka, ale mogę się mylić. Więc dajcie mi znać, czy czytaliście, czy fajne, czy ja powinnam coś o tym wiedzieć, bo coś mi się kojarzyło, że widziałam w nowościach. Przy okazji tutaj mamy wszystkie Duny, Silosy, to muszę kiedyś przeczytać. Nie widziałam serialu, ani nie czytałam książek, więc też mogą być fajne. Słowik i Serce z kamienia, to już jest za mną. Przeczytałam na początku miesiąca. Cała ta seria pani Carisy Broadbent jest naprawdę spoko. Ja od czasu do czasu romantasy nie pogardzę i ta część podobała mi się dużo bardziej niż te dwie pierwsze, więc jeżeli lubicie panią Carisę, no to polecam. Jeżeli chodzi o to, no to tutaj słuchajcie, Diabły. Fantastycznie się bawiłam. Jedna z moich ulubionych książek pierwszego półrocza i bardzo możliwe, że ulubionych książek całego roku. Z serii, które wpadły mi w oko, no to też tutaj jeżeli chodzi o Suzanę Clark, to Jonathan Strange i Pan Norrell to jest taka onieśmielająca historia troszeczkę pod względem gabarytów, ale jest piękna. Nawet jeżeli nie lubicie bardzo mocno fantastyki, to jest taka historia z pogranicza troszeczkę i bardzo ładna, więc bardzo, bardzo polecam. Odlewnia to jest coś, o czym będę chciała też mówić na pewno w tym miesiącu, bo też już jest za mną, jest przeczytana. No i będę chciała też z Zatrutym Kielichem ją porównać pod koniec miesiąca. Czekam na paczkę od Maga, kiedy w końcu ten zatruty kielich do mnie dotrze. Tutaj co jeszcze? Książki pana Philipa Dicka, zawsze, zawsze spoko. Mam nadzieję, że dzisiaj sobie coś w antykwariacie od niego upoluję. Z serii, którą też mam i przeczytałam dwie książki z trzech na razie, to jest Stuart Turton i dwa jego kryminały. To jest fajne, słuchajcie, to jest przewodnik po sztuce współczesnej. Ja tą książkę mam już od kilku lat i bardzo lubię denerwować nią mojego męża. I tutaj mamy takie przykłady różnych obrazów, rzeźb, no, różnych form sztuki współczesnej i autor mówi o tym, dlaczego pięciolatek, dlaczego dziecko nie mogłoby takiej rzeczy stworzyć i co autor miał na myśli, tworząc niektóre z tych dzieł sztuki. I są tutaj rzeczy, które no, rzeczywiście są bardzo kontrowersyjne i zastanawiamy się, przecież dziecko na pewno by to zrobiło, I są takie, które absolutnie moim zdaniem nie powinny się tutaj znaleźć, bo to wcale nie było proste, żeby je stworzyć. No ale jeżeli ktoś lubi takie tematy, to bardzo polecam. Ja bardzo lubię sobie wracać do tej książki. No i tyle. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o ten dział, to jest już wszystko. Jeżeli miałabym sobie jeszcze tutaj zerknąć na komiksy, no tutaj jest Wiedźmin, którego oczywiście ja bardzo lubię i sobie kolekcjonuję, bo jeżeli coś jest z Wiedźmina, no to wiadomo, że od razu wpadło mi w oko. Jestem z tymi komiksami na bieżąco z tego, co widzę. Wygląda to tak, że każdy komiks jest pisany przez kogoś innego, więc mamy za każdym razem inne podejście do tematu, inny klimat i inną kreskę. Więc jeżeli lubicie takie formy, no to gorąco polecam. Duna, wiadomo, to jest klasyk, zawsze się gdzieś tutaj znajdzie i Maus, no też bardzo przejmująca historia. Komiks zdecydowanie dla dorosłych, jeżeli nie czytaliście jeszcze, to polecam sobie zobaczyć. Mamy też bardzo dużo Marvela, ale to już jest nie do końca dla mnie. No i jeszcze na odchodne wydania klasyków zawsze gdzieś tam zwracają moją uwagę. No Bronte tutaj pięknie, książka jest wydana. Muszę w końcu ją przeczytać. Ja nie jestem może fanką wielkich historii miłosnych, ale no fajnie byłoby jednak ten klasyk znać, więc mam ambicje, żeby do końca roku się z tym zapoznać. Z literatury pięknej ogromnie polecam Kirkę. Ostatnio kupowałam ją na prezent w tym bardzo ładnym czerwonym wydaniu dla koleżanki, która wprawdzie w ogóle nie jest fanką fantasy, natomiast lubi literaturę piękną. Jest też mamą, co jest istotne w tej pozycji. Mam nadzieję, że książka jej się spodoba. No i tutaj znowu następuje cięcie i zmiana lokacji, bo na sam koniec postanowiłam wybrać się jeszcze do antykwariatu, zobaczyć sobie, czy może coś tam uda mi się upolować. Od razu widzę, że jeżeli są tu fani Duny, to jest bardzo dużo dobra dla Was. Jest też Inkwizytor, proszę bardzo, Funkielnówka nieśmigana, mamy też Sandersona, Kolonia, także no, są całkiem fajne nowości. Więcej Duny w tym kolorowym wydaniu. No i oczywiście mój ulubiony dział, czyli fantastyka. Dosyć dużo nowości ciągle się pojawia, więc jeżeli macie ochotę wspierać swoje lokalne miejsca książkowe, no to polecam ogromnie antykwariaty. Mamy Dracula jeszcze zapakowany w folię, no rewelka, Terry Pratchett, Tasha Suri, także jest z czego wybierać. Ja osobiście przyznaję, że to, co mnie najbardziej pociąga w takich miejscach, to jest właśnie ten element polowania, że idę i bardzo często nie wiem, co znajdę, w jakim stanie i w jakiej cenie. No i wiadomo, że to jest w tym wszystkim najlepsze, żeby upolować coś fajnego. Ja już naprawdę czekam, jeżeli chodzi o te jesieniarskie klimaty na siedzeniu pod kocykiem z książką i widzę, że jest tutaj Edgar Allan Poe, jeżeli ktoś ma ochotę na coś bardziej mrocznego i zdecydowanie z klimatem. Oczywiście jeżeli chodzi o antykwariaty, to bardzo często idę z jakąś konkretną misją, żeby znaleźć coś, nad czym mi bardzo zależy.
Dzisiaj akurat nie, po prostu korzystam z tego, że mam czas wolny, ale od razu miałam nadzieję, że znajdę sobie coś autorstwa Philipa K. Dicka i udało się. Klany Księżyca Alfy bardzo chciałam przeczytać, więc biorę sobie, to jest praktycznie funkielnówka nieśmigana i mam nadzieję, że będzie fajna. Mam zamiar się zaopatrzyć. Jeżeli mam do wyboru kupić sobie nową książkę z księgarni albo z antykwariatu, to przyznaję się, że wolę, żeby moje pieniążki trafiły po prostu do antykwariatu. I jeżeli chodzi o takie klimatyczne książki, to mam zamiar dla mojej najlepszej psiapsi wziąć Statek Widmo. Vesper ma bardzo fajne te serie i bardzo fajne wybory, jeżeli chodzi o książki. I ja sobie na pewno też pożyczę i będę czytać. Tymczasem ta książka jest po prostu jak nowa, więc nie ma co się zastanawiać, biorę. Ja jestem w ogóle ciekawa, jakie są Wasze ulubione miejsca, jeżeli chodzi o książki. Czy wolicie kupować w internecie, czy jednak lubicie też, tak jak ja, polować na książki z drugiej ręki. Oczywiście Vinted też i OLX czasami wchodzą w grę, no ale jednak tak fizycznie wybrać się na jakieś polowanie albo w ogóle na targi staroci to jest zawsze fajna sprawa i bardzo lubię na takie wycieczki od czasu do czasu się udać. No i jeżeli chodzi o antykwariat, to wyszłam z tymi dwoma książkami, które Wam pokazywałam, czyli Klany Księżyca Alfa i Statek Widmo. Natomiast na koniec mam jeszcze kilka zdobyczy. Trzy z nich są upolowane nie przeze mnie, ale właśnie przez moją najlepszą przyjaciółkę, która ma naprawdę oko do bardzo fajnych okazji. I to jest po pierwsze dylogia Szóstka Wron i Królestwo Kanciarzy, kupione za 25 i 40 zł, chyba coś takiego, jeżeli się nie mylę. Teraz w ogóle, jeżeli macie ochotę, to jest wznowienie w Empiku, więc jeżeli nie macie ochoty polować i nie macie ochoty przepłacać za takie standardowe książki wystawione sobie z drugiej ręki, których cena powoli zaczynała wzrastać, no to informuję, że MAG te książki wznowił. Ja w ogóle nie wiem, czy oni zapowiadali to wznowienie, czy to była taka niespodzianka. Dajcie znać, czy wy o tym wiedzieliście, ja byłam dosyć zaskoczona. Do tego mam upolowaną za 5 dyszek Piranesi i już nie mogę się doczekać, bo to wydaje się książka, która będzie totalnie w moim stylu i mam bardzo dobre przeczucia co do niej. I na końcu mój łup upolowany na Allegro to Wyznanie, którego autorem jest Marcel Simon. Ja tą książkę kupiłam za 3 zł z przesyłką, tą najtańszą z Allegro to było 8 zł. Absolutnie najlepsze wydane 8 zł, jeżeli chodzi o ostatnie miesiące albo może nawet ten rok. Ja o tej książce będę chciała powiedzieć albo w osobnej recenzji, albo jeżeli nie zdążę, to na pewno będzie coś więcej w podsumowaniu miesiąca. No i niestety nie można jej kupić w regularnej sprzedaży, ale ja kiedy wymyśliłam sobie, że chciałabym ją przeczytać, to nie miałam szczególnego problemu, żeby ją znaleźć i sami widzicie w jakiej cenie. Tylko sama nie wiem, czy tak się po prostu udaje, czy ja miałam więcej szczęścia niż rozumu. Powiem Wam, że fajnie było zrobić sobie taki zakupowy dzień i wybrać się gdzieś, posznupać i poszukać fajnych okazji. Wiadomo, że te zakupy przez internet, no to jest taka najszybsza, najwygodniejsza i najbardziej korzystna finansowa opcja i większość z nas wybiera właśnie taką formę.
Ale dajcie znać, co Wy lubicie najbardziej. Czy jednak najbardziej siedzą Wam biblioteki, czy często wybieracie się na jakieś zakupy książkowe. No i najważniejsze, jakie były Wasze największe łupy tego lata i tych wakacji, co udało Wam się wyhaczyć w naprawdę dobrej cenie. Pochwalcie się, bo jestem bardzo ciekawa. A tymczasem bardzo dziękuję, że spędziliście ze mną czas. No i widzimy się w następnych filmach. Życzę Wam miłego czytania i oczywiście samych bardzo dobrych łupów książkowych. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.